Cześć, Krzysztof Nycz, RazemNaZawsze.pl.
Małgosia Nycz. Dzisiaj chcieliśmy Was zaprosić do współpracy. Mamy dla Was ciekawą propozycję. Nam się wydaje ona ciekawa, ale nie wiemy, czy Wy też ją za taką uznacie, więc posłuchajcie nas proszę do końca.
Postanowiliśmy się zająć głębiej tematyką konfliktów, ponieważ jesteśmy zaskoczeni, jak wielu z Was ściągnęło nasz e-poradnik na temat budowania relacji mimo konfliktów. I również z tego powodu, że bardzo wiele osób trafia do nas, na nasze warsztaty i do gabinetu w bardzo głębokim kryzysie. I sami mówią, że powinni byli trafić do nas 10 lat temu.
Z jakichś powodów jednak nie trafiają. Często odpowiadają, bo myśleliśmy, że jakoś nam przejdzie, że to się rozejdzie po kościach. Często też mówią, że wstydzą się opowiadać obcym osobom o swoich problemach małżeńskich, albo też, że trudno im sobie wyobrazić, co na takiej mediacji albo na warsztatach oni będą robić i to jakoś ich przerasta.
Ponieważ nie możemy się zająć każdym z Was z osobna, tworzymy taki projekt, w którym będziecie mogli przyjrzeć się Waszym konfliktom, poznać ich specyfikę i zacząć krok po kroku je rozbrajać.
I dlatego ta propozycja, która nam się wydaje ciekawa, brzmi: przesyłajcie nam swoje własne konflikty, czyli opowiedzcie nam o tym, o co się kłócicie tak naprawdę. Do tego przygotowaliśmy specjalną stronę, żeby Wam ułatwić. Opisaliśmy też taką prostą strukturę, w ramach której możecie ten konflikt opisać. Co Wam to da? Z jednej strony będziecie mogli zobaczyć sobie swój własny konflikt, bo my oczywiście moglibyśmy przedstawić Wam rozwiązanie na bazie konfliktu, które znamy albo z naszego własnego życia, albo z życia naszych klientów, ale te konflikty już zostały rozwiązane. Czyli będziecie mogli zobaczyć rozwiązanie swojego własnego konfliktu, ale samo napisanie nam o tym konflikcie już da Wam taką szansę przyjrzenia się, o co tak naprawdę się kłócicie. Myślę, że to będzie taki ważny krok ku temu, żeby w ogóle z tymi kłótniami, z tym konfliktem się zmierzyć. Oczywiście gwarantujemy też poufność, nie będziemy podpisywać Waszych imion, ani też adresów. Będą to zbiorcze informacje, którymi posłużymy się, żeby ukonkretnić nasz projekt. Skorzystajcie z tej okazji, zachęcamy Was, bo samo to, że zaczniecie opisywać, o co się kłócicie, pozwoli Wam zrobić ten pierwszy krok ku rozwiązaniu tego problemu. Wszystkie informacje znajdziecie na planszy końcowej.